Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie, moi drodzy, na kolejnym live. Dziś mamy niedzielę. Taki temat dzisiaj, moi drodzy, przygotowałam, o którym mówiłam, że będę mówiła o rodzinie, tak? Rodzina, lustro miłości, lekcja odpowiedzialności za siebie. Tak. Dziś właśnie chcę porozmawiać o rodzinie. Wiecie, o miejscu, gdzie tak naprawdę najwięcej się śmiejemy, ale też najczęściej płaczemy. O relacjach, które, moi drodzy, potrafią czasem wznieść nas do nieba albo po prostu zranić jednym słowem, które usłyszymy, a być może które wypowiemy. Bo przecież tak naprawdę każdy z nas, myślę, że każdy z nas chce tylko jednego. Chce być zrozumianym, chce być przyjętym, chce być kochanym, takim właśnie, jakim jest. A jednak, wiecie, w rodzinie często to właśnie jest najtrudniej osiągnąć. Dlaczego? Otóż dlatego, moi drodzy, że tam jesteśmy najbardziej prawdziwi. Tak. Wiecie co? Niedawno miałam takie spotkanie rodzinne, ciepłe, serdeczne. O rozmowach rozmawiałam o dzieciach, wiecie, o codzienności, o życiu. Mówiłam z taką radością, bo czuję, bo jestem dumna, jestem po prostu wdzięczna za to wszystko, co mam, za moją rodzinę. Bo lubię, wiecie, ja lubię się dzielić tym, co jest dobre. Jednocześnie wierząc, że właśnie to moje dobro, jakim się dzielę, może tylko dodać komuś otuchy. Nic więcej. Ale wiecie, czasem wystarczy tak naprawdę jedno słowo, jeden komentarz i nagle powiewa chłodem. Ktoś coś, wiecie, odbierze inaczej. Ktoś coś skomentuje, tak, jakiś pół żartem, a w sercu właśnie zostaje jakiś smutek. Wiecie, bo nagle widzimy, że każdy ma takie swoje spojrzenie, tak? I nie zawsze to, co dla nas jest radością, dla kogoś innego też nią będzie. I to właśnie jest rodzina.
Miejsce, gdzie tak naprawdę uczymy się, że miłość to nie tylko mówienie, ale też zrozumienie. I moi drodzy, pytanie moje brzmi, czy mieliście kiedyś tak, że chcieliście dobrze, a wyszło jak zawsze? Wyszło inaczej. Czy też tak mieliście? Napiszcie, widzę, że są osoby, tu mnie oglądają. Wiecie, że jedno słowo powiedziane z serca zostało odebrane zupełnie odwrotnie. To boli oczywiście. Ale też właśnie to pokazuje nam, jak różni jesteśmy. Każdy, ja, ty, twój mąż, twoje dzieci, twoje siostry. Jak bardzo każdy z nas potrzebuje empatii. Zobaczmy to, co mówi Bob Proctor o rodzinie. Rodzina to miejsce, gdzie uczymy się siebie, gdzie nasze przekonania, wzorce i emocje stają się widoczne jak nigdy wcześniej. Bob Proctor. Wiecie, on mówi, że rodzina jest naszym takim najbliższym lustrem, dokładnie odbija dokładnie to, co w sobie nosimy. Dlatego wiecie, konflikty z bliskimi to nie jest tak naprawdę jakaś kara, tylko to jest taka informacja, informacja o tym, że co jeszcze wymaga tak naprawdę uzdrowienia. Kolejny cytat Boba. Nie możesz zmienić innych ludzi. Możesz jedynie zmienić sposób, w jaki ich postrzegasz. I kiedy to tak naprawdę zrozumiemy, no to wiecie, przestajemy wtedy walczyć o rację. <laughs> Często właśnie mówię, że mądrzejszy głupszemu musi ustąpić. Wiecie, i zaczynamy patrzeć na drugą osobę tak naprawdę z innej perspektywy. Chodzi o to, żeby spojrzeć na tę osobę z miłości, a nie z takich chęci lęku, nie? Wiecie, bo ból w rodzinie bardzo często bierze się z takiego nieporozumienia. Z tego, że każdy tak naprawdę widzi świat inaczej. Każdy niesie jakiś bagaż swoich wspomnień, ale właśnie ta prawdziwa dojrzałość zaczyna się wtedy, kiedy nie obwiniamy, absolutnie nie obwiniamy, tylko bierzemy odpowiedzialność za siebie. Za siebie, nic więcej.
Twoje życie się zmienia, kiedy ty się zmieniasz. Nie czekaj, aż inni się obudzą. To ty zapal światło. Bob Proctor. Wiecie, to nie znaczy, że mamy wszystko znosić, absolutnie, czy mamy milczeć. Nie. To znaczy, wiecie, żeby mówić z miłością, żeby nie mówić z takim osądem, bo słowa potrafią naprawdę zranić. Albo potrafią też uleczyć. Wszystko zależy, jak to wypowiemy, jak to przekażemy. Każda rodzina, moi drodzy, ma swoje historie. Tak. Ma swoje jakieś nieporozumienia, swoje jakieś cienia, tak można powiedzieć. Ale to, co nas naprawdę definiuje, to nie przeszłość, absolutnie. Nie to, co było, minęło. Nie masz już na to wpływu. Tylko właśnie to, co robisz dzisiaj, jakim stajesz się właśnie teraz człowiekiem. Wiecie, jedno słowo przepraszam bardzo często potrafi zburzyć ten mur, mur milczenia. Jedno słowo dziękuję, tak? Potrafi otworzyć serca. Potrafi otworzyć serca, które być może zamknięte są na lata. Rodzina, moi drodzy, to najpiękniejsza szkoła miłości. Jeśli tylko chcemy się właśnie w tej szkole uczyć. Miłość to energia, która nie zna ograniczeń. Im więcej jej dajesz, tym więcej jej masz. I już na samo może zakończenie, mój drogi, moja droga, rodzina nie jest po to, żeby była idealna, tak? Jest po to, żebyśmy stawali się bardziej ludzcy, byśmy przypominali sobie, że nie chodzi o to, kto ma rację, tylko o to, by właśnie nie zgubić tej miłości. Więc jeśli dziś w Twoim domu było trochę napięcia, jeśli czujesz, że coś pękło, to proszę, próbuj już nie analizować. Spróbuj po prostu zobaczyć w drugiej osobie człowieka, kogo? Który też się boi. Też czuje, też czuje, też pragnie, też chce być kochanym.
Bo kiedy zaczynasz widzieć dobro w innych, zaczynasz widzieć Boga w sobie. Piękny cytat Boba Proctora. Kiedy zaczynasz widzieć dobro w innych, zaczynasz widzieć Boga w sobie. Niech to będzie, moi drodzy, nasze takie wspólne postanowienie, by w rodzinie właśnie nie szukać winnych, tylko właśnie sposobów, w jaki możemy wrócić do siebie nawzajem. Bo rodzina, moi drodzy, to jest najpiękniejsza, najwspanialsza podróż, tak, jaką przeżywamy w swoim życiu. Dziękuję, że tu jesteś. Pozdrawiam serdecznie. Życzę pięknego, cudownego dnia.